Bajka z Grecji, a Greek folktale, o próżnej kawce, The Vain Jackdaw. Jupiter ogłosił, że zamierza wyznaczyć króla nad wszystkimi ptakami. Jupiter announced that he intended to appoint a king over the birds. Określił dzień, w którym wszystkie ptaki miały się pojawić przed jego tronem. And named a day on which they were to appear before his throne. I wtedy on by wybrał najpiękniejszego z nich wszystkich, aby został ich władcą. When he would select the most beautiful of them all to be their ruler. Pragnąc wyglądać jak najlepiej na tę okazję, wishing to look their best on the occasion, udały się nad brzeg strumienia. They repaired to the banks of a stream, gdzie zajęły się myciem i czyszczeniem swoich piórek, where they busied themselves in washing and preening their feathers.
Kawka była tam wraz z wszystkimi innymi ptakami. The jackdaw was along with the rest. No i zdała sobie sprawę, że ze swoim brzydkim upierzeniem nie ma szans, aby zostać wybraną,
jeśli pozostanie tym, kim jest naprawdę.
And realized that with his ugly plumage he would have no chance of being chosen as he was. A więc poczekał, aż wszystkie ptaki się rozeszły. So he waited till they were all gone. Wtedy pozbierał najbardziej kolorowe, krzykliwe z piór, które pozostawiły za sobą, które upuściły. And then picked up the most gaudy of the feathers they had dropped. Przypiął sobie do swojego własnego ciała and fastened them about his own body. Więc w rezultacie wyglądał bardziej kolorowo niż jakiekolwiek inne ptaki. With the result that he looked gayer than any of them. Kiedy nadszedł wyznaczony dzień, when the appointed day came, ptaki zgromadziły się przed tronem Jupitera. The birds assembled before Jupiter's throne. I po zrobieniu takiego przeglądu tych ptaków, after passing them in review, już miał właśnie wyznaczyć pana Kawkę na króla. He was about to make the jackdaw king, kiedy cała reszta rzuciła się na tego świeżo wybranego króla, when all the rest set upon the king elect, obdarła go z tych pożyczonych piór, stripped him of his borrowed plumes, ujawniła, kim tak naprawdę pan Kawka był, and exposed him for the jackdaw that he was.